Siemanko, siemanko, słuchajcie, szybki news od Suchego. A W P Doodle Lore usunięta z C S G O, dokładnie tak, a dokładniej rzecz ujmując zamieniona w A W P Duality, którą widzicie teraz na ekranie, także jeśli obudzicie się i wejdziecie sobie do swojego ekwipunku zamiast A W P Doodle Lore, zobaczycie, że macie A W P Duality. Również A W P została podmieniona w skrzynce. Także, moi drodzy, no niestety, jeśli upatrywaliście w tym jakiś wielki interes, to najprawdopodobniej, jeśli szybko nie zareagujecie, to możecie stracić troszeczkę siana. Także polecam Wam zajrzeć na rynek, ale zanim to zrobicie, koniecznie bądźcie dzisiaj ze mną wieczorem podczas live'a specjalnego z okazji wbicia dwóch tysięcy subów, na którym rozdam tę oto koskę, dokładnie tak, kosa z okazji wbicia dwa tysiące subów trafi dzisiaj do jednego z widzów, którzy będą na live. Słuchajcie, nie trzeba będzie spełnić żadnych innych wymagań, wystarczy, że będziesz na live, a będziesz miał szansę zdobyć tę oto koskę, a dodatkowo kilka innych mega dobrych skinów i specjalną nagrodę od naszego sponsora Skins Monkey. Także bądźcie dzisiaj ze mną wieczorem, bo będzie się działo. A więc, moi drodzy, mamy w tym momencie taką sytuację, że na rynku macie no jakby zduplikowany item, czyli A W P Duality po testach bojowych warta dwieście trzydzieści złotych i A W P Duality po testach bojowych warta czterysta trzydzieści złotych. Także no sytuacja przekomiczna. Moi drodzy, no, dzieje się tak dlatego, że to są już te nowe A W P-ki, które zostały wprowadzone tej nocy, a to są A W P Doodle Lore, które zostały zamienione w A W P Duality. Także no, tak naprawdę tą samą A W P możecie kupić praktycznie o połowę taniej. Oczywiście, jeśli sobie wpiszecie w wyszukiwarce Doodle Lore, to A W P-ki Doodle Lore oczywiście również macie na rynku. No, ceny są wciąż mega nahypowane, bo oczywiście wszyscy liczyli na to, że być może A W P stanie się drugą kontrabandą, tak jak to się stało w przypadku M cztery A cztery howl, ale no tak się nie stanie. Valve po prostu zamieniło tego skina i osoby, które wystawiły tego skina jeszcze przed tą zamianą, po prostu ich zlecenia, ich oferty sprzedaży jeszcze pozostały, ale wystarczy, że sobie, słuchajcie, wejdziemy na przykład na A W P Doodle Lore prosto z fabryki i pokazuje się Wam A W P Duality. Także, no, moi drodzy, zerknijcie sobie, zlecenia kupna są jeszcze na wysokim poziomie. Nie wiem, jak sytuacja będzie wyglądała, jeśli na przykład usuniecie swoje zlecenie, przepraszam, usuniecie swoją ofertę sprzedaży i A W P wróci na wasze, do waszego ekwipunku i wystawicie ją ponownie, na przykład za inną cenę, wtedy najprawdopodobniej pojawi się już jako A W P Duality. Także osoby, które wystawiły to w tej cenie, polecam już tych cen nie zmieniać. Ewentualnie dajcie znać, jeśli ktoś spróbował w komentarzu, czy wystawi Wam to jako A W P Doodle Lore, czy wystawi Wam to jako A W P już Duality. Także No i jeśli ktoś wystawił sobie tą A W P, moi drodzy, na przykład tak jak tutaj w tym wypadku za osiem tysięcy złotych, no to myślę, ja bym ją zostawił. Czy się sprzeda, czy nie sprzeda, nie wiem, ale, ale na pewno być może ktoś się znajdzie chętny, kto wyłoży osiem tysięcy złotych za A W P, która tak naprawdę za chwilę będzie warta pewnie jakieś osiemset złotych, albo i mniej, bo przypominam, no nie jest to skin czerwony i ta cena na pewno będzie, będzie spadać. Także marzenia wszystkich o tym, że zarobią na tym kupę siana, no niestety się już rozmyły. Także moi drodzy, taki szybki news ode mnie. Pamiętajcie, żeby wpaść dzisiaj wieczorem na live'a. Widzimy się, będzie się działo, będzie grubo. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo.